A very Merry Christmas, oh, we'll have this year. Very Merry Christmas, a joyful cheer. A very Merry Christmas, oh, let me hear.
Cześć dziewczyny! Teraz wiecie, co dopiero mi się przypomniało, już po tym jak nagrałam dla Was dwa takie krótkie ujęcia, przypomniało mi się, że ja się z Wami jeszcze nawet dzisiaj nie przywitałam. Więc witam się z Wami serdecznie w kolejnym vlogmasku. Dzisiaj mamy środę. Chciałam powiedzieć czwartek. Dzisiaj mamy środę. I słuchajcie, nagrałam tutaj dwa takie krótkie filmiki. Jeden filmik dotyczy, właściwie to są takie praktyczne rzeczy, które kiedyś już dawno temu sobie kupiłam i mi się przypomniało, bo akurat dzisiaj z nich korzystałam. Jedno to jest taki super pojemniczek, gdzie możecie na przykład do jednej części włożyć sałatkę, która powiedzmy puszcza soki. Tak jak ja na tym filmiku dałam, zrobiłam Grześkowi sałatkę do pracy, tam ogórek, pomidor, papryka, cebulka i wiadomo, zanim on to dowiezie, to mu to puści soki. I on bardzo chciał jeszcze jajko do tego, więc mu ugotowałam jajko na twardo i tam jest taki ekstra pojemnik, który jest od kompletu, ale można sobie oddzielić właśnie, że te jajka nie leżą cały czas namoczone w tych warzywkach. To zobaczcie sobie, jaki ten pojemnik jest fajny. I właśnie go kupiłam na Amazonie, to Wam napiszę cenę. No niestety tam właśnie dźwięku, dźwięk miałam, wyłączyłam dźwięk podczas e, nagrywania, no bo Grzegorz się zaczął trzaskać w kuchni, bo tutaj robił e, arabiatę i, <laughs> i mi przeszkadzał, więc Wam tylko tłumaczę, o co chodzi.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. Open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be
A druga rzecz, no to właśnie jest urządzenie, którym sobie wyprostowałam włosy w taki naturalny sposób. Też Wam pokażę, no bo na pewno duża część z Was zna tą suszarkę, bo ona już jest od lat, gdzieś tam krążyła po internetach, to był kiedyś taki szał na nią, ale ja już ją mam może z pięć lat i no i używam sobie ją tak właśnie od czasu do czasu, bo wiecie, ja mam takie włosy dosyć podatne i żeby wyprostować, no to kiedyś używałam tej, kiedyś używałam prostownicy, ale jednak moje włosy są takie cieniutkie i, i nie chciałam za często używać, no bo ona jednak strasznie przypala włosy, więc uważałam, że taką alternatywą do tego jest właśnie ta suszarka, którą Wam tutaj pokażę, a może niektóre, niektóre z Was jej nie znają, a będą chciały mieć taki właśnie naturalny wygląd wyprostowanych włosów. Chciałam Wam coś podpowiedzieć. Może część z Was zna już y, to urządzenie i można sobie fajnie właśnie włosy y, wysuszyć.
Znaczy nie, no w sumie i wysuszyć, i wyprostować, bo z tego jak zauważyłyście, to ja mam takie dosyć podatne włosy, jak ja je po umyciu pougniatam, tak w palcach, wystarczy, że je tylko tak pougniatam, to mi się takie fale robią. Mam bardzo cieniutkie włosy i mam dosyć mocno pocieniowane w tej chwili, ale tą szczotkę to na pewno już widziałyście nieraz. Ja mam tą szczotkę już chyba z pięć sześć lat, może nawet i dłużej. Jestem z niej mega zadowolona. Ono włosów. <laughs> Jestem z niej mega zadowolona i chciałam Wam tylko pokazać właśnie, co ona potrafi zrobić z włosami, bo może komuś się też przyda taki pomysł na prezent taki w ostatniej chwili, albo dla siebie. Także pokażę Wam, jak to będzie wyglądać u mnie. Już Wam pokażę w innym świetle. Zobaczcie, one mają takie, one są tak naturalnie wyprostowane. Oczywiście można, można użyć sobie prostownicy i będzie taka całkiem ściana, ale w tej chwili zobaczcie, mam je tak naturalnie wyprostowane i tam są dwie, dwie możliwości, dwie albo trzy możliwości przestawienia tej suszarki, czyli jest taka najmocniejsza, gdzie najszybciej wysuszycie włosy, później można sobie troszeczkę skręcić i jakby temperatura jest troszeczkę wyższa i wtedy możecie już bardziej, mniej powietrza leci i wtedy macie większą kontrolę nad tym, nad ułożeniem włosów i możecie sobie wtedy podwinąć czy w tą, czy w tą stronę, jak tam sobie uważacie. Ale ja uważam to urządzenie za genialne. Ja byłam taka szczęśliwa, jak kupiłam, bo mi nie zależy właśnie nieraz, żeby mieć całkiem takie, wiecie, przylizane płaskie włosy, ale żeby mieć taki efekt wyprostowania, nie? No to właśnie y, bardzo Wam y, polecam to urządzenie. Nawet nie wiem, ile ono kosztuje. Ja wtedy chyba płaciłam jakoś około pięćdziesiąt euro. Zaraz sprawdzę na Amazonie, to Wam tutaj podam cenę i może Wam się to przyda. I mam czekajcie, z tyłu mam, mogę wam pokazać? To ten z tyłu wychodzi, wygląda. No, ta kamera tak naciąga na brzegach, co? Dzień dobry, moje kochane dziewczyny. Wpadłam do Was na przerwę z kawą. U nas jest około godziny czternastej, tylko że ja mam spuszczone rolety, bo tam tak słońce wali, że miałam tutaj prześwietlony pokój i nie mogłam sobie tutaj z Wami pogadać, a, a chciałam trochę nastroju świątecznego jednak wprowadzić. Choinka, stroik, wszystko na miejscu. I przyszłam sobie do Was tak trochę poplotkować, bo myślę tak.
Może któraś za chwilę będzie siedziała w garach, albo pierogi kleiła, albo barszcz gotowała, albo nie wiem, co tam macie zaplanowane, no to ja Wam mogę tak trochę pitu-pitu, <laughs> trochę Wam mogę tutaj pogadać, albo posiedźcie ze mną z kawką, albo po prostu możecie sobie mnie posłuchać jak radia. I tak się zastanawiałam, o czym Wam tutaj opowiedzieć. A może takie, wiecie, coś, wspominki z dzieciństwa Wam coś opowiem, bo, <laughs> bo tam niezłe ziółko ze mnie było. A mamusia wiecznie miała problemy z Marzenką. <laughs> Taki mały diabeł. Ale słuchajcie, opowiem Wam tak. Dobrze, że na szczęście mi, tak nie, że mi to nie zostało, ale miałam naprawdę predyspozycję, żeby zostać złodziejem. Tylko chyba przez to, że nie miałam sukcesów w tej dziedzinie, to z tego zrezygnowałam. A mianowicie opowiem Wam, jak to kilka przypadków, kilka moich wpadek. <laughs> O Jezu, jaki obciach. No ale co, no takie życie, będę miała wspomnienie. Pierwsza sytuacja, do której mogę sięgnąć pamięcią, którą, która gdzieś mi utkwiła, aż dziwne, bo tak mało rzeczy pamiętamy z dzieciństwa, z całkiem jak byłyśmy małe, nie? A mi takich parę tylko scenek zostało i tam między innymi, także chyba musiało mnie to bardzo uderzyć, ale nie wiem, czy strata mnie tak uderzyła, czy ten wstyd mnie tak uderzył. To już Wam opowiadam. Ile ja mogłam mieć wtedy lat? Moja siostra już była, no to tak, nie wiem, no może z pięć, może nie nawet. Jakaś taka całkiem malutka jeszcze byłam, nie? I taka sytuacja. Naprzeciwko, yy, naprzeciwko nas, my mieszkaliśmy wtedy w bloku, wprowadziła się taka rodzina, taka zamożna rodzina. I oni mieli córeczkę, taką rok młodszą ode mnie, no i ja się z nią skumplowałam. I cały czas albo ona przebywała u nas, albo my u nich, tam, no znaczy rodzice też się kumplowali, nie? No, czekajcie, zrobię łyka. Pamiętam. Chyba ta córka miała na imię Beata. Jak sobie dobrze przypominam, chyba Beata miała na imię. No i pewnego razu, wiecie, ja nie pamiętam dokładnie sytuacji, jak do tego doszło, ale wiem, że ja byłam u nich w mieszkaniu. <laughs> Nie wiedzieli, jakiego diabła wpuszczają. Byłam u nich w mieszkaniu i, w syp- i bawiłyśmy się w sypialni mamy. I tam, to, to, to jeszcze pamiętam, że gdzieś przy łóżku na szafce leżały pierścionki. Ale to nie takie, wiecie, pierścioneczki jakieś, tylko takie wielkie oczka. To kiedyś były takie modne chyba, nie wiem, czy z Rosji je wtedy ściągali, pamiętacie, u waszych rodziców, czy może wy jeszcze gdzieś macie, to były takie grube pierścienie z wielkimi oczkami, takie bardzo ozdobne. I ona tam miała ileś tam tych pierścionków.
No i ja, jako kobieta, no nie mogłam przejść obok tego obojętnie. I słuchajcie, jak zobaczyłam te pierścionki, dostałam takie gały. Tak mi się one spodobały, słuchajcie, obłożyłam je na palce. Nie pamiętam, ile tego było, ale wiem, że miałam je na dwóch <laughs> dłoniach. I słuchajcie, akcja. Nie wiem, ile to wszystko trwało. Poszłam zadowolona do domu z winami te pierścionki i poszłam do domu, nie? <laughs> I to pamiętam do dzisiaj. Jak za jakiś czas ta sąsiadka puka do nas, nie? Puka do, do ten, że, że nie może znaleźć tych pierścionków, co się stało. A ja pamiętam, że mama wtedy stała w drzwiach i rozmawiała z tą sąsiadką. A ja sobie tak, od, y, tak jakby naprzeciwko drzwi wejściowych, chyba były drzwi do łazienki, coś takiego. Chyba tak, tak było to mieszkanie. Taki króciutki bardzo przedpokój i zaraz drzwi od łazienki. No i ja słysząc głos tej sąsiadki, poszłam do korytarza, a miałam te pierścionki ponakładane na ręce, nie? Poszłam tam właśnie do korytarza, oparłam się od drzwi w łazience i miałam te ręce tak z tyłu schowane, nie? Tak skrzyżowane miałam te ręce i ona coś mówi o tych pierścionkach. I mama tak patrzy na mnie, a ja, nie? I tu nagle tylko tak plum, plum, <laughs> z tych palców zaczęły mi spadać pierścionki. No bo gdzie? To takie łapeczki jak kurka i takie wielkie pierściony. I tak się wydała, tak położyłam moją pierwszą akcję. Nie przemyślałam, nie wiem. Tak to po prostu wyszło. Obciach jak nic. Zgubiłam pierścionki, nie? No, no i akcja się wydała. No nie poszłam za to siedzieć, bo jeszcze, jeszcze byłam za mała, no ale, ale chyba mi się to musiało spodobać. Drugą akcję, ale ta chyba, ta akcja chyba mi się udała. Tu chyba, <laughs> chyba już byłam lepsza. Pamiętam, że wtedy byli, byłyśmy u babci i tam w klatce też obok mieszkał taki starszy chłopak. A to już byłam troszeczkę starsza, może tak miałam z siedem lat. Chodziłam jakoś tak do... No ja taka, wiecie co, ja byłam taka gadatliwa, ja z każdym pogadałam, pośmiałam się, jakoś nie bałam się ludzi. Moja mama, babcia zawsze mówi, że ja taka powsinoga, bo ja potrafiłam łazić po jakichś sąsiadkach, one mi wiecznie musiały szukać. Ja potrafiłam wyjść z domu, one nie wiedziały <laughs> kiedy, i przed siebie, i potem mnie szukały gdzieś tam po osiedlu. Naprawdę w tych czasach powiem Wam, że to jest tak niebezpieczne, bo mnie by na pewno ktoś zwinął. No, <laughs> to Wam mówię, ja się sama prosiłam o problemy. Jakby one nieraz wiedziały, jak ja na tych placach zabaw, co ja tam wyrabiałam, jak się na tych huśtawkach huśtałam, jak y, za ludźmi łaziłam i zagadywałam, to... <laughs> No ale ja lubiłam ludzi, no, no co ja poradzę, to taka byłam. No i słuchajcie, no wrac- wracając do, do mojej działalności. Y, I właśnie w klatce obok y, też mieszkała jakaś znajoma, ale to już babci nie mamy, tylko mojej babci. Ona miała takiego nastoletniego syna, który jeździł na motorku i myśmy się, Jacek miał na imię.
I ja się z nim jakoś tak, no skumplowałam, no wiecie, podobał mi się, to taka mała, on taki, no podobał, no w sensie, że imponował mi, tak, bo on na motorku i on mnie woził na tym motorku, bo przed domem była taka, taki zagajnik jakby, na którym rosły drzewka, róże i wokół tego była droga i można było, takie małe rondko jakby, między blokami. No i on mnie na tym motorku tam przewoził nieraz i tak, wiecie. No i ja tam od czasu do czasu też oczywiście z babcią odwiedzałam. I to było tak, były drzwi wejściowe do klatki, tutaj wejście do mieszkania zaraz i w tym mieszkaniu zaraz od strony, od strony głównej było duże okno. I, <laughs> i ja zauważyłam, że tam na maszynie do szycia, która właśnie stała przy tym oknie, pani miała szminkę. No i tak, co ja zrobiłam? Jak tu się do tego mieszkania dostać? No bo to, że ja tam chodziłam, to swoją drogą, ale ja jakoś wypatrzyłam, nie wiem jak tam wypatrzyłam, że tam ta szminka stoi. No i jak tu tą szminkę zawinąć? I słuchajcie, wymyśliłam tak, tam kawałek dalej był taki, e, taki stojak jakby na rowery, pamiętacie? Też takie metalowe, półokrągłe i wsuwało się w to ileś tam rowerów. To było takie wolno stojące ten. I ja to przesunęłam, popchałam pod to okno, wspięłam się, wlazłam przez to okno i zwinęłam z tej maszyny tą szminkę. I to też pamiętam do dzisiaj. To była moja pierwsza szminka w życiu. Nie wiem, jakie były, jakie były dalsze przygody związane <laughs> tutaj z tą kradzieżą, ale chyba mnie nie złapali, bo bym pamiętała, że musiałam oddać, albo że mi się oberwało, albo cokolwiek. Także byłam szczęśliwą posiadaczką pierwszej szminki. I pamiętam, że te szminki mi się, one miały taki inny zapach, nie tak jak teraz. Zawsze lubiłam wąchać. Patrzcie, to rzeczywiście teraz do mnie dotarło, że ja już za dziecka miałam jakieś fobie. Uwielbiałam wąchać szminki. Pamiętam, jak do babci przychodziły koleżanki, no to jak ja miałam siedem, trzydzieści, no to mam, to jakaś, to babcia była może wtedy tak w moim wieku teraz, przed pięćdziesiątką, koło pięćdziesiątki, miała trochę tych koleżanek, bo moja babcia była krawcową i tam zawsze przychodziło dużo kobiet i, i tak sobie siedziały, plotkowały, a ja, a Marzenka teraz taka ciekawska między nimi, nie? I tak się zawsze przyglądałam tym koleżankom, a jak one tam ubrane, a jak one pomalowane i te szminki mi się tak zawsze podobały, bo one, wiecie, wysmarowane tymi tutaj te, te, te rumiane takie polika i takie, taka szminka tam przychodziła, taka pani, to dzisiaj pamiętam, ona się Edyta nazywała. I ona właśnie też miała taką ordynarną czerwoną szminkę i to mi się tak podobało na tych ustach. I, i to ja w sumie mogłabym powiedzieć, że ta pani mnie jakby pchnęła do tego, żebym została złodziejem. Gdyby nie przychodziła taka wysmarowana, to by się dziecku nie zachciało. Więc tutaj się mogę usprawiedliwić. No to idziemy dalej, słuchajcie. Obciach jak cholera, już wtedy byłam starsza. Wtedy już może miałam tak z trzynaście lat.
czternaście. Ale to jest taki najniebezpieczniejszy wiek, kiedy gówniarze dorastają i mają w głowie y, y, przeróżne pomysły i, i, i w ogóle zero też myślenia na przyszłość i myślenia o konsekwencjach, prawda? Tylko chociaż to się już wydaje, że już powinno się w tym wieku trochę, ale no, ale no nie, no, każdy lubi ryzykować, popisywać się albo cokolwiek. No i tak było, słuchajcie. Chyba byłam pierwszy raz w Austrii wtedy w odwiedziny. Tata, to były jakoś początki, jak tata tutaj przyjeżdżał. Jeszcze my wszyscy mieszkaliśmy w Polsce, ale tata przyjeżdżał tutaj, bo dostał zaproszenie, bo to wtedy się na zaproszenia przyjeżdżało od kolegi. No i żeby zobaczyć, czy, no, czy to jest kraj do życia i, i no tak po prostu. I słuchajcie, poszłyśmy z moją siostrą do... To musiał być któryś z tych, chyba Bipa. Tak, to musiało być chyba Bipa wtedy. To był jeden z takich pierwszych sklepów, w którym ja się tak zakochałam. Ten zapach Bipy, tych środków czystości też. Wszystko tak pięknie poukładane, wszystkiego tak dużo i tak dostępne, tak łatwo dostępne. Człowiek tu przyjeżdża z takiego kraju, gdzie nie było takiego wyboru i a tutaj wchodzisz i nawet na, nie, nie, nie stoi wszystko, nie, nie ma rzeczy powykładanych za ladą, tylko chodzisz i oglądasz jak w muzeum, bierzesz wszystko, dotykasz. No i słuchajcie, taka głupota dziecięca, wiecie co żeśmy podwinęły? <laughs> Aż się wstyd przyznać, słuchajcie. Zrobiłyśmy tam jakieś drobne zakupy i wiecie, co mi się spodobało? Jakieś, ja teraz już nie pamiętam, jak wyglądały, jakieś szczególnie piękne były szczoteczki do zębów. Zawinęłyśmy dwie szczoteczki do zębów, oczywiście też nie wiedząc o tym, że są kamery, nie? <laughs> O tym to rodzice nie wiedzą chyba, żeśmy tutaj takiego obciachu narobili. No i zawinęłyśmy te szczoteczki, ale byłyśmy tak przestraszone, że ja pamiętam, jak podchodziłam do kasy już płacąc, to już wiedziałam wtedy, że, że źle zrobiłam, bo już nie umiałam się wycofać, no bo kurczę, już tu stoję przy kasie, jak tu oddać te rzeczy, te szczoteczki wsadzić, a miałyśmy wtedy taki plecak, ja wsadziłam to do kieszonki w plecaku, bo tak mi się podobało, a nie miałam pieniędzy już na to, żeby je kupić. No nie wiem, no taka głupota jakaś, no przecież bym pewno poszła do taty, bym powiedziała, tata, są takie fajne szczoteczki, to weź tam. Nie wiem, co, co to podkusiło, po prostu, no taka mówię, no głupota nastolatka. I, no i oczywiście wezwali tam te security z tego sklepu, ktoś przyszedł, ale nic tam kompletnie nie zrobili, więc widzieli, że my ani A, ani B tam po niemiecku się człowiek nie umie dogadać i takie wystraszone, ja od razu w ogóle tymi, ja już tylko jak ktoś przy kasie, żeby pokazać, to pokazywali mi ten, ten plecak, że mam pokazać, to ja już normalnie miałam tak, ja już, ja już nawet nic nie mówiłam, ja od razu wyciągnęłam, już pewno miałam łzy w oczach, albo nie wiem, czy ja tam płakałam, czy nie, ale już znając mnie, to pewnie miałam, już byłam taka roztrzęsiona, że tylko coś tam poszwargotali po niemiecku, powiedzieli coś tego i, i puścili, nic tam nie zrobili. I słuchajcie, to był ostatni raz w życiu, kiedy coś takiego <laughs> zrobiłam. Ale tak jak mówię, przy, yy, przeszłość mam prawie kryminalną, Mówię, pogadam, myślałam, po, pomyślałam sobie, że Wam to poopowiadam, pogadam, żeby Wam trochę rozluźnić tutaj atmosferę przedświąteczną. Nie chcę Was namawiać do kradzieży, żebyście oczywiście chodzili po sklepach i kradli jakieś prezenty <laughs> świąteczne. No, to są tylko takie moje wspominki z dzieciństwa. No, to w tym temacie to już będzie chyba wszystko, bo ja Wam kiedyś obiecałam, że Wam opowiem, jak byłam złodziejką. Jak byłyśmy z Martą i z Agnieszką latem na tym Wymisze Prater, to tam zaczęłam coś mówić i mówię, a to Wam kiedyś opowiem, jak kradłam za dziecka. I wtedy mówicie, tam któryś dziewczyny w komentarzach napisał, no to fajnie, fajnie opowiedz. No to Wam opowiadam, zrobiłam Wam tutaj spowiedź taką przedświąteczną. No, ale podejrzewam, że to nie jedna osoba ma coś tam na sumieniu, nie? Kurczę, zaraz mi się telefon wyładuje, muszę kończyć tą pogawędkę. I no to dziewczyny, wiecie co, ja już chyba się na dzisiaj w ogóle z Wami pożegnam. Ja już dzisiaj chyba nic nie będę dogrywać, bo chociaż prasowania już nie mam, już wszystko wczoraj skończyłam, ale jeszcze mi tutaj zostało coś do posprzątania i do rozpakowania, bo mozolnie mi to idzie. Powiem Wam tak, że zanim Grzesiek wyjdzie do pracy, tak on wychodzi około tak jedenastej, to zawsze coś rano jest do zrobienia. Oprócz tego, że, że wstajemy i czytamy codziennie rzeczywiście kawałek książki z kawą, no to potem jeszcze albo jeżeli jest jakaś robota, którą we dwójkę musimy zrobić, albo jakieś tam zakupy, albo Grzesiek jeszcze coś tutaj gdzieś reparuje, re, reperuje. Dzisiaj mi zrobił wieszak tam na miotły, szczotki w kantorku, potem jeszcze gotował tą arabiatę, bo potrzebowaliśmy do naleśników, do lodziarni taki farsz, arabiatę właśnie dzisiaj robił, no to ja w międzyczasie zrobiłam tą sałatkę, to w międzyczasie coś, o, no właśnie teraz ta pralka mi śpiewa znowu, że mam wciągnąć pranie. Drugie pranie właśnie dzisiaj zrobiłam yy, i no i zjadłam śniadanie. <laughs> I teraz właśnie mam zaplanowane parę rzeczy, które tutaj muszę dzisiaj zrobić yy, i nastawię sobie wieczorem warzywka już na ten, jarzynki na sałatkę i nie będę dzisiaj oczywiście tego mieszać yy, z majonezem czy coś, ale ja już sobie dzisiaj pogotuję i rano tylko ziemniaki dogotuję i będę jutro kroiła sałatkę jarzynową od rana. Aha, jeszcze muszę do mamy zadzwonić, muszę się spytać o ten sos. No, także kochani, ja Wam życzę pięknego dnia, nie stresujcie się, mam nadzieję, że Wam, Was trochę odprężyłam moimi historiami. Yy, może się komuś przydają yy, informacje, te, które Wam przekazałam tutaj o tej suszarce do, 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 do prostowania włosów. One są takie mięciutkie, fajne, ale powiem Wam, że jeszcze jak y, wcześniej popryskam je tym y, takim płynem, który chroni przed gorącym, to są jeszcze nawet y, fajniejsze, ale dzisiaj o tym zapomniałam. I mam, ale są tak takie mięciutkie, fajne te włoski są naprawdę. No i, ale ten pojemnik jest naprawdę zajebisty, ten, który właśnie mam, patrzcie, sobie leję tą kawę na moją sofkę nową. Um, jest naprawdę bardzo praktyczny.
Także kochani, jutro się słyszymy. Życzę Wam miłego dnia, spokojnego. Do zobaczenia. Pa!